Lut już jest położony, boraksem posmarowane, płaskownik jest dopasowany bardzo dobrze, musi się stykać na sto procent, nie może być żadnych szpar, przerw, nic, bo to lut nie popłynie dobrze, popłynie tylko na jeden z, z części materiału, a on musi połączyć dwie części. To jest pierwsze lutowanie. Mm. I od tego zaczynam, tu już pozycjonowałem to wszystko. No i będziemy grzeję całość, bo y, temperatura ucieka, to musi być całe gorące. Lut się musi roztopić i popłynąć, wypełnić tą szparkę. Jak cukiernica jest, jak pokrywka jest cała nagrzana, to on tam wpływa. No, lut ładnie popłynął. To jest zaczęcie. Teraz to się wszystkie <laughs> porozchylały pod wpływem temperatury. To trzeba będzie dokładnie dogiąć. No i właściwie to jest na tyle i będziemy kawałek po kawałku, aż całą, po całym obwodzie tej pokrywy to lutować.